I got a ton of work ahead of me just to limb this thing up, but uh,
Czeka mnie mnóstwo roboty z tym drzewem. Ma dużo gałęzi.
I got a lot of limbs on there.
Kędzior zbiera drewno na zimę. Powalił drzewo, a teraz musi je ściągnąć ze skał za pomocą łódki i odholować na plażę. Temperatura zaczyna spadać i liczy się każda chwila.
Hard work's good for the soul. It keeps you going, keeps you young, but it also can tear you up at the same time.
Ciężka praca jest zdrowa dla duszy. Dodaje energii i sprawia, że czuje się młodo.
Getting a lot harder the older I get, the worse my back and everything gets.
Z drugiej strony charówka może wykończyć.
A lot of people around here hobble around just like I do.
Z wiekiem jest coraz trudniej.
I'm not quite yet, but I have my moments.
Bolą mnie plecy i nie tylko. Wielu mieszkańców okolicy kuśtyka tak jak ja.
Oh God, my back, I got a cramp, the biggest fucking cramp in my back right now.
Ze mną nie jest najgorzej, ale miewam słabsze chwile.
But I gotta do what I gotta do. I gotta stay warm.
Złapał mnie skurcz w plecach, ale muszę robić swoje. Trzeba się rozgrzać.
Well, there we go.
Gotowe. Możemy to teraz odholować.
I guess we're ready to try to tow this booger out of here. Well, here we go.
Zaczynamy.
Hopefully this will work.
Oby się udało.
Put your seatbelt on, Junior.
Zapnij pasy, Junior.
Shit. Ah, man. Yeah, I'm not so sure.
Moja lina holownicza nie jest w najlepszym stanie.
Tow line's in the best of shape here.
Ciągle pęka.
It uh, seems to keep breaking on me. My line must be getting old.
Chyba się starzeje tak jak ja.
Like me. You never know what the heck is gonna happen out there.
Tutaj nigdy nie wiadomo, co się wydarzy.
Things can be going perfectly normal, and then boom, something goes haywire.
Czasami robota idzie gładko i nagle coś się psuje.
There, whoa, almost.
Prawie się udało.
Come on, baby.
No dalej.
Come on, you can do it. There we go. Junior, we got a log chasing us.
Patrz, Junior, pniak nas ściga.
What is that? You've never seen one of them before coming behind us cliff, have you?
Nigdy czegoś takiego nie widziałeś.
Here we are, Junior.
Udało się.
We made it.
Jesteśmy na miejscu.
Let me get this thing tied up now.
Muszę to przywiązać.
Here we are. And as soon as
Kiedy nadejdzie odpływ, potnę pniak na części i będę mógł usiąść przy ogniu.
the tide goes out, I can get this bucked up and go sit by the warm fire.